Witam Was serdecznie. Jeden widz napisał do mnie: zrób coś o Premier League lub Liverpoolu. Więc spełnię to. Premier League. Ciekawostki, rekordy. Klubem, który może poszczęścić się najwyższą liczbą zdobytych tytułów mistrza Anglii, jest Manchester United. Od 1992 roku zdobył ich aż 13, a w całej historii 22 w kwalifikacji wszechczasów. Liverpool ma na swoim koncie 19 tytułów, jednak tylko jeden z nich zdobył po 1992. Tu macie zdjęcie Ancia, jakie są. Premier League, Premier League. Premier League najlepiej wspierająca doktora drużyna jest najlepsza. Powodem do burzliwych sytuacji jest także to, w którym kraju rozgrywki stoją na najwyższym poziomie. W dzisiejszym wpisie przyjrzymy się Premier League, lidze, która bardzo często wskazywana jest jako ta najlepsza na świecie. Liga angielska wskazywana jest przez kibiców na całym świecie jako jedyna z najlepszych, emocjonujących, stojących na najwyższym poziomie sportowym i wyrównanych lig. Rozgrywek Premier League transmitowane są na całym świecie, w tym w Polsce, i w trakcie sezonu przed ekrany przyciągają miliony widzów. Zespoły biorące w niej udział to rozpoznawalne światowe marki, które poza własnym podwórkiem walczą także o najwyższe tytuły na arenie międzynarodowej. Powodów, dla których Premier League uznawana jest za najlepszą ligę piłki nożnej na świecie, na wiele pytań. Cześć.
Uff, dużo tego. Oglądajcie do końca, bo coś jeszcze mam na koniec tego filmu. Dobra. Żeby taki króciutki nie był odcineczek. Nie będziemy tyle czytać przecież. Więc jeszcze Liverpoolu. O, gdzieś. O kurde. Dużo tego czytania jest. Jeśli macie coś jeszcze, to piszcie.
Liverpool. Tętniące życiem miasto na północno-zachodnim wybrzeżu Anglii słynie z bogatego dziedzictwa muzycznego, zabytkowej architektury i pasjonującej kultury piłkarskiej. Liverpool zna. Czekajcie chwilkę. Muszę przejść i wtedy wam coś pokażę. Już jestem. Puh, przepraszam za reklamę, ale to nie jest gra. Wciskacie tu. Niestety to no, pokażę wam i wideo, i na przykład wciskacie Ronaldo i na przykład wciskacie takiego żółwia. Jeśli chcecie to pobrać, pobieracie w ten sposób. Już jest w galerii. Jeszcze można zdjęcie zrobić. Niestety to nie jest po polsku. Na przykład dajmy Martiego z Mario.
I jest Messi, który jest Mario. I jak zdjęcie możecie sobie pobrać.
If you love anime and coloring, this app is perfect for you.
Jak mi jeszcze nie wierzycie, to wam pokażę.
A great
Widzicie, tu macie zdjęcie, a tu macie film. Aplikacja się to nazywa, zaraz wam powiem. Dobra, już to leci. Widzicie, to nazywa się ta aplikacja Amigal Fusion. Jest bardzo fajna. I co mogę powiedzieć? Możecie filmy stworzyć fajne, zdjęcia. I tylko tyle mam do powiedzenia, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku.